Cześć, tu Angel. Dzisiejszego dnia chciałbym Was zaprosić w małe jedno miejsce. Miejsce, gdzie ja sam również przesiaduję. Miejsce, gdzie możecie znaleźć naprawdę super administrację, czyli na neverspeak.eu. Jest to TeamSpeak, w którym ja przesiaduję, prowadzę wszystkie swoje live'y, prowadzę wszystkie swoje nagrywki. Jest tam naprawdę masa osób. Jest to głównie TeamSpeak gamingowy, gdzie znajdziecie naprawdę uprzejmą administrację, bardzo dopracowane boty, tak samo jak i miejsce, gdzie możecie być pewni, że wasze IP nie zostanie liknięte. Nie zostało mi nic dodać, nic ująć, tylko was zaprosić. Pozdrawiam, Angel.